Witam. W trakcie tego wykładu zamierzam przedstawić kształtowanie się granicy od XVIII wieku do ukształtowania się jej w II Rzeczpospolitej. Opowieść rozpoczniemy od pierwszego rozbioru, a zakończymy tuż przed II wojną światową. Tak więc w tym wykładzie przyjrzymy się rozbiorom Rzeczpospolitej Szlacheckiej, powstaniom na Kresach i walkom o Kresy po I wojnie światowej. Tak więc przejdźmy do początku. Na samym początku należy przypomnieć, gdzie znajdowała się granica Rzeczpospolitej przed rozbiorami. Jeśli spojrzymy na mapę XVIII-wiecznej Polski, zauważymy, jak daleko na wschód rozciągały się tereny państwa polsko-litewskiego. Granica rozciągała się od Dyneburga, dzisiejsza Łotwa, aż do Kamieńca Podolskiego, czyli dzisiejsza Ukraina, na południu. Całą granicę dzieliliśmy z Cesarstwem Rosyjskim. Przez cały XVII wiek toczyliśmy wojnę z Moskwą o jak największą przestrzeń na wschodzie. Niestety już w XVII wieku utraciliśmy lewobrzeżną Ukrainę wraz z Kijowem. Spowodowało to sprowadzenie konfliktu polsko-rosyjskiego w etap stagnacji, w którym państwo polskie nie było w stanie odrobić utraconych terenów. Tym samym w XVIII stuleciu przeszliśmy do defensywy, do politycznej wojny pozycyjnej. Staliśmy się protektoratem Rosji, co pod wieloma negatywnymi skutkami miało jeden pozytywny rezultat, to znaczy utrzymanie w nienaruszonym stanie granicy wschodniej. Przez większość ostatniego wieku I Rzeczypospolitej granica wschodnia nie była zagrożona. Było to wynikiem podporządkowania się państwa polsko-litewskiego potędze Rosji, stacjonowaniu oddziałów rosyjskich na terenie Rzeczpospolitej oraz rosyjskiej koncepcji dominacji nad całą Polską zamiast anektowania wschodnich terenów Rzeczpospolitej. Jednak z uwagi na roszczenia Prus do Pomorza, caryca Katarzyna II zgodziła się na zagarnięcie przez Rosję Prusy i Austrię części terytoriów Rzeczpospolitej. Stało się to w 1772 roku, w tak zwanym pierwszym rozbiorze Polski. Na Kresach straciliśmy miasta jak Połock, Witebsk czy Dyneburg, o które w przeszłości toczyliśmy krwawe walki. Na rzecz Austrii przeszło jedno z najliczniejszych miast Rzeczpospolitej, Lwów. W rezultacie drugiego rozbioru w 1793 roku stracono olbrzymie tereny Ukrainy i Białorusi z Mińskiem i Słuckiem na czele. Ostatecznie nasze marzenie o Kresach zostało zakończone wraz z trzecim rozbiorem. W 1795 roku, po rozgromieniu insurekcji kościuszkowskiej, państwa zaborcze postanowiły zlikwidować Polskę. W ręce Rosjan dostało się olbrzymie terytorium Wołynia, Litwy i Podola. Utracono Wilno, Kamieniec Podolski czy Brześć Litewski. W taki sposób zakończyła swój żywot najjaśniejsza Rzeczpospolita, kraj złotej wolności.
W trakcie 123-letniego okresu zaborów nie zapomniano o Kresach. Wielu z wybitnych naszych rodaków tam się urodziło, mieszkało i działało. Wybitni poeci Adam Mickiewicz czy Juliusz Słowacki, którzy wywodzili się z Kresów, opisywali je jako kraj lat dziecinnych i raj utracony. Nie zapomniano także o próbach włączenia Kresów do Księstwa Warszawskiego, niepodległej, ale zależnej od Francji namiastki polskiej państwowości. Gdy Napoleon Bonaparte wyprawił się na Rosję w 1812 roku, maleńkie księstwo wystawiło 100 tysięcy żołnierzy. Wierzono, że dzięki poparciu Francji odbudujemy utraconą ojczyznę w dawnych jej granicach. Warto przytoczyć fragment epopei narodowej pod tytułem Pan Tadeusz, gdzie Mickiewicz pokazuje, jak wielkie nadzieje żywiła ludność Litwy w związku z wojną z Rosją. O roku ów, kto ciebie widział w naszym kraju, ciebie lud zowie dotąd rokiem urodzaju, a żołnierz rokiem wojny. Dotąd lubią starzy o tobie bajać, dotąd pieśń o tobie marzy. Z dawna byłeś niebieskim oznajmiony cudem i poprzedzony głuchą wieścią między ludem. Ogarnęło Litwinów serca z wiosny słońcem jakieś dziwne przeczucie, jak przed świata końcem jakieś oczekiwanie tęskne i radosne. Niestety niespełnione zostały pragnienia kresowych serc. Po upadku Napoleona Kongres Wiedeński postanowił o utworzeniu Królestwa Polskiego pod panowaniem rosyjskim. Jednak Kresy pozostały poza jego obszarem, bezpośrednio wcielone do państwa carów. Również sytuacja polityczno-społeczna różni się od tej w kongresówce. Na ziemiach zabranych, a w szczególności na Litwie, rozpoczął się proces rusyfikacji i walki z tajnymi organizacjami patriotycznymi. Największą sławą cieszą się dwie organizacje: Towarzystwo Filomatów i Zgromadzenie Filaretów, rozsławione w poezji Adama Mickiewicza. Za zamordystyczną polityką władz carskich stał Nikołaj Nowosilcow, kurator wileński. Jest on jedną z głównych postaci trzeciej części Dziadów Adama Mickiewicza. Poeta przedstawił go jako okrutnika, nie mającego litości. Widzimy więc, z jaką siłą musiał się zmierzyć lud Kresów. A w przyszłości miało być tylko gorzej. Kolejne próby wywalczenia niezależności na Kresach to czas powstań narodowych, listopadowego i styczniowego. W trakcie powstania listopadowego na terenie Litwy formowano oddziały w celu zajęcia kraju. Nieudany szturm na Wilno i przegrana bitwa pod Połągą postawiły powstańców w trudnej sytuacji. Nie udało się zdobyć głównych miast i nie udało się uzyskać dostępu do Bałtyku. Posiłki z Kresów Królestwa Kongresowego nie były w stanie zmienić obrazu sytuacji, więc władze powstańcze zmieniły sposób działania, stosując wariant wojny partyzanckiej, mając na celu nękanie wojsk rosyjskich. Ostatecznie w listopadzie 1831 roku armia rosyjska zdławiła ostatnie ogniska oporu.
Po upadku powstania rozpoczęły się represje. Konfiskowano majątki, skazywano na zesłanie na Syberię albo śmierć. Rozpoczęto wynarodowienie Kresów poprzez sprowadzanie kolonistów z Rosji. Zwalczano także Kościół katolicki, zamykając kościoły i klasztory. Celem władz zaborczych było jak najgłębsze wyrugowanie wszystkiego, co nawiązywało do niepodległej Polski. Kolejną próbą wydarcia Kresów z rąk Moskwy było powstanie styczniowe. Już w lutym 1863 roku rozpoczęto walki na Kresach. Niestety powstanie styczniowe nie zakończyło się sukcesem. Brak regularnej armii oraz poparcia międzynarodowego sprawiły, że oddziały partyzanckie nie były w stanie sprostać armii rosyjskiej. Kolejne powstanie zakończyło się porażką, a władze rosyjskie jeszcze mocniej przystąpiły do rusyfikacji ziem zabranych. Szczególnie w tę rolę odegrał Michał Murawiow, zwany Wisiejtielem, z uwagi na masowe stosowanie egzekucji publicznych. Dokonywano całkowitej rusyfikacji oświaty, zakazywano używania alfabetu łacińskiego, nakazując stosowanie grażdanki. Niszczono przydrożne kaplice, a kościoły zmieniano na cerkwie. Wielu patriotów wysłano kibitkami na Sybir, odbierano majątki, a to wszystko w jednym celu. Chodziło o oczyszczenie ziem, które Rosjanie uważali za ruskie, należące do tradycyjnie pojmowanej kultury słowiańskiej. Rosjanie uważali, że Polacy, przyjmując wiarę z Rzymu, niejako zdradzili swoją słowiańską duszę. Tym samym rozpoczął się jeden z najtrudniejszych momentów w walce o zachowanie polskiej tożsamości, co pięknie przedstawił Stefan Żeromski w syzyfowych pracach. O wojnę powszechną za wolność ludu prosimy Cię, Panie. Takimi słowami modliła się ludność Polski i Litwy w litanii pielgrzymskiej, której autorem jest nasz wieszcz narodowy Adam Mickiewicz. Modlitwy ludu zostały wysłuchane. Była 10:50 28 czerwca 1914 roku, gdy Gavrilo Princip wycelował z pistoletu FN model 1910 w stronę arcyksięcia Franciszka Ferdynanda Habsburga, następcy tronu monarchii austro-węgierskiej. Tego dnia w Sarajewie zginął arcyksiążę oraz jego żona, a w ruch poszła niszczycielska maszyna wojny, która zaangażowała niespotykaną liczbę ludzi i sprzętu. W wojnę zaangażowały się prawie wszystkie państwa kontynentu europejskiego. Co ważne, przeciwko sobie stanęły najgroźniejsze mocarstwa zaborcze – Niemcy i Rosja. Do wojny po stronie kajzerowskich Niemiec dołączyła także Austria i w tym samym wszystkie państwa, które dokonały rozbiorów Rzeczpospolitej, znalazły się w stanie wojny. Paradoksalnie była to cudowna wiadomość dla sprawy polskiej.
Z chaosu wojny mogła się wyłonić nowa, odrodzona Rzeczpospolita. Polskie siły polityczne miały jeden cel – wskrzesić Polskę. Niezależnie od poglądów politycznych, endecy, socjaliści czy ludowcy dążyli do niego wszelkimi sposobami. Z tego powodu po stronie armii zaborczych zaczęły powstawać polskie oddziały zbrojne, tworzone dla podkreślenia roli Polaków, dla wysiłku wojskowego, a w końcowym rezultacie miało to przynieść upragnioną wolność. Tak jak wspominałem, różne stronnictwa polityczne różniły się poglądami co do kierunków odbudowy Rzeczpospolitej. Socjaliści z Józefem Piłsudskim na czele opowiadali się za sojuszem z Austro-Węgrami, gdy endecy Romana Dmowskiego stawili na kartę rosyjską. Po stronie austriackiej uformowały się Legiony Polskie, a po stronie rosyjskiej Legion Puławski. Jednakże to nie polskie oddziały miały największy wpływ na sytuację na froncie. Wraz z ofensywą pod Gorlicami walki objęły teren Kresów. Żołnierz polski wsławił się w pamiętnej szarży pod Rokitną oraz w bitwie pod Kostiuchówką, gdzie legiony polskie powstrzymały o wiele liczniejsze oddziały rosyjskie, nie dopuszczając do przerwania frontu. Należy mieć na uwadze stosunek sił. Broniące się oddziały polskie liczyły 5,5 tysiąca żołnierzy, a Rosjanie nacierali w sile 13 tysięcy. Bardzo ciężkie straty poniósł w szczególności 5. Pułk Piechoty 1. Brygady Legionów, w którym straty bojowe przekroczyły 50%. Ciężkie walki na froncie wschodnim zakończyły się zwycięstwem II Rzeszy. Traktat brzeski z marca 1918 roku pomiędzy państwami centralnymi a Rosją Sowiecką oddawał całe Kresy pod okupację niemiecką. Mogłoby się wydawać, że sytuacja Polski zależy od dobrej woli Niemiec, a marzenie o Polsce od Poznania po Wilno spaliły na panewce. Nic bardziej mylnego. Cudem I wojny światowej było dla nas bezprecedensowe wydarzenie. Otóż nieudana ofensywa wiosenna wojsk niemieckich na froncie zachodnim oraz dołączenie wojsk amerykańskich po stronie Entanty doprowadziło do porażki państw centralnych w Wielkiej Wojnie. Chaos przegraną wojną sprawił, że upadły dwory w Wiedniu i w Berlinie. Przestały istnieć dwa cesarstwa, dołączając do upadłego caratu po rewolucji lutowej i październikowej. Stał się cud, który wieszczył Mickiewicz. Nad ludy i nad króle podniesiony, na trzech stoi koronach, a sam bez korony. Polska dostała niesamowitą szansę na powstanie z martwych. Już w trakcie wojny rozpoczęło się budowanie fundamentów pod przyszłą państwowość. Jednak w historii przyjęła się data 11 listopada.
Kiedy przedstawiciele Niemiec, Francji i Wielkiej Brytanii podpisywali zawieszenie broni w Compiègne, w Warszawie Rada Regencyjna przekazała władzę wojskową Piłsudskiemu. Od tej daty datujemy odrodzenie niepodległego państwa polskiego. Nowo odrodzone państwo od samego początku istnienia musiało się mierzyć z wieloma wrogami w starciach o kształt granic. Z zachodu i północy byli wrodzy Niemcy, na wschodzie Litwini i Ukraińcy, a w głębi Rosji rozpoczynało się panowanie Imperium Zła, komunistycznej Rosji. Młode państwo musiało się mierzyć nie tylko z wieloma przeciwnikami, ale także z tendencjami nacjonalistycznymi wśród byłych narodów Rzeczpospolitej Szlacheckiej. Litwini, Białorusini i Ukraińcy starali się stworzyć własne państwa. Pierwszym konfliktem, który wybuchł już w 1918 roku, był konflikt o Małopolskę Wschodnią. Tak zwana wojna polsko-ukraińska wybuchła 1 listopada w wyniku zajęcia głównych punktów Lwowa przez żołnierzy Ukraińskiego Komitetu Wojskowego. Było to uderzenie wyprzedzające polskie plany opanowania miasta. Według spisu ludności 2/3 mieszkańców Galicji stanowili Ukraińcy, lecz większość mieszkańców Lwowa była narodowości polskiej. Tym samym Lwów stał się najistotniejszym punktem sporu pomiędzy nową powstałą Zachodnioukraińską Republiką Ludową a II Rzeczpospolitą Polską. Zachodnie ukraińskie państwo rościło sobie tereny wschodniej Małopolski aż po rzekę San, co prowadziło relacje polsko-ukraińskie na kurs kolizyjny. Powróćmy jednak do Lwowa i walk toczonych o to piękne miasto. Już pierwszego dnia walk stworzono dwa przyczółki obronne. W szkole imienia Henryka Sienkiewicza oraz w domu akademickim. Utworzono oficjalną polską władzę we Lwowie, czyli Polski Komitet Narodowy, ale na samym początku walki o miasto były tak chaotyczne, że nikt nie był w stanie kontrolować samodzielnych polskich oddziałów. Gdy 3 listopada przybyły 3 sotnie Legionu Ukraińskich Strzelców Siczowych, sytuacja uległa pogorszeniu. Ale walki nadal toczyły się ze zmiennym szczęściem dla obu stron. Drugim etapem walk były starcia pozycyjne o ważniejsze punkty miasta. Ostatecznie polska interwencja pod dowództwem Michała Karasiewicza-Tokarzewskiego zmusiła oddziały ukraińskie do opuszczenia miasta, jednakże oblężenie Lwowa nie zakończyło się aż do maja. Właśnie w maju 1919 roku armia Hallera, która dopiero co wróciła z Francji, wyparła Ukraińców z Galicji i Wołynia, a w lipcu odrzuciła ich za rzekę Zbrucz. Tym samym wszystkie tereny Małopolski Wschodniej trafiły w polskie ręce.
Na samym końcu opowieści o obrońcach Lwowa należy zaznaczyć, że duża część ochotniczych oddziałów polskich stanowili uczniowie, często niepełnoletni. Dlatego nazywamy ich Orlętami Lwowskimi. Za bohaterską obronę miasta Lwów został odznaczony orderem Virtuti Militari za wierność Rzeczpospolitej. Ostatecznie polegli z obu zwaśnionych stron, zostali pochowani na cmentarzu Łyczakowskim. Polacy na tak zwanym cmentarzu Orląt Lwowskich, a Ukraińcy tuż obok nich. Cmentarna mogiła pogodziła walczące strony. Nie zakończyło to jednak walkę o granicę wschodnią. Rewolucja październikowa stworzyła nową sytuację na ogromnym terenie Rosji. W wyniku przejęcia władzy w Petersburgu i w Moskwie przez bolszewików wybuchła wojna domowa pomiędzy komunistami, czerwonymi, i royalistami, białymi. Nowy komunistyczny rząd w Moskwie nie skupiał się wyłącznie na walkach z oddziałami białych, ale dążył do połączenia rosyjskich rewolucjonistów z oddziałami komunistycznymi w Niemczech, które toczyły walki o panowanie upadłego państwa Hohenzollernów. Jednak na drodze Armii Czerwonej była Polska. Pierwsze starcia regularnych wojsk polskich z oddziałami krasnoarmieńców toczyły się nad Niemnem 14 lutego 1919 roku. Co prawda jeszcze na przełomie roku ochotnicze oddziały mieszkańców Wilna walczyły z nacierającymi oddziałami Armii Czerwonej, ale nie były one pod dowództwem Sztabu Generalnego Wojska Polskiego i tym samym nie uznaje się pierwszej obrony Wilna i jego utraty za początek wojny polsko-bolszewickiej. Ostatecznie Wilno zostało odbite w kwietniu, a za nim Mińsk i Połock padają pod ciosem polskiej szabli. W styczniu 1920 roku wojsko polsko-łotewskie zdobywa jeszcze Dyneburg. Tak więc żołnierz polski po raz pierwszy od 1772 roku stacjonuje na granicy I Rzeczpospolitej, tej jeszcze sprzed pierwszego rozbioru. Drugim etapem wojny jest polsko-ukraińskie uderzenie na Ukrainie. Tak zwana wyprawa kijowska była szybkim uderzeniem w stronę Kijowa, mającym na celu oparcie obrony o Dniepr. Piłsudski zdobywa Kijów 7 maja, jednakże już w czerwcu opuszcza miasto, wycofując się po kontruderzeniu armii generała Michaiła Tuchaczewskiego. Armia Czerwona systematycznie zajmowała kolejne tereny, aż doszła pod Warszawę. W tym okresie dyplomacja brytyjska nie dawała Polsce wielkich szans na sukces w wojnie i starała się wymóc na zwaśnionych stronach rozejm i wytyczenie granicy na Bugu. Tak zwana linia Curzona miała różne warianty, ale jej podstawowe założenie było jasne. Polska traci Kresy.
Jednak po Bitwie Warszawskiej wszystkie podobne pomysły nie mogły być zrealizowane. Bohaterska obrona stolicy pozwoliła na wykorzystanie błędu radzieckich dowódców i przeprowadzenie manewru znad Wieprza. Wojsko polskie wzięło armię Tuchaczewskiego z flanki i wdarło się na jej tyły. Wróg został odrzucony. W tym samym czasie toczyły się walki o Lwów. Pod koniec sierpnia miała miejsce największa od 1813 roku bitwa kawaleryjska. Pod Komarowem około 1500 polskich kawalerzystów pokonało 6000 konnych wroga, co przetrąciło kręgosłup armii konnej Budionnego. Ostatnim wielkim starciem tej wojny była operacja niemeńska. Bitwa nad Niemnem toczy się od 20 do 26 września i poniekąd przypomina Bitwę Warszawską. Centrum wojsk polskich skupia się na obronie i wiązaniu wojsk przeciwnika, a z flanki polskie oddziały dokonują oskrzydlenia wroga. Była to bitwa przesądzająca o wyniku wojny i dała stronie polskiej solidne argumenty w przyszłych negocjacjach pokojowych. Rozejm podpisano już w październiku, a traktat pokojowy zawarto w Rydze 18 marca 1921 roku. W granicach II Rzeczpospolitej znalazł się Lwów, Tarnopol i Stanisławów. Część Wołynia, część Podola i Litwa z Grodnem i Wilnem, które zostało oficjalnie przyłączone w 1922 roku w ramach inkorporacji Litwy Środkowej po tzw. Buncie Żeligowskiego. Granica wschodnia zasadniczo pokrywała się z granicą I Rzeczpospolitej po drugim rozbiorze. Jednak, jak widzimy, tym samym nie udało się przywrócić granic sprzed rozbiorów, a wielu Polaków pozostało na wschodzie. Jak starałem się wykazać, przynależność Kresów do Polski zawsze budziła w polskich sercach chęć poświęcenia się dla ojczyzny. Wiele krwi, potu i łez wylaliśmy o tę ziemię, więc zawsze musimy o nich pamiętać. Jeszcze dziś żyje na Kresach Polonia, Polacy, dla których Wilno, Grodno i Lwów to ich mała ojczyzna. Oni nie zapomnieli o Polsce, więc i my o nich nie zapominajmy. Wspierajmy Polonię na wschodzie, pamiętajmy o Kresach. Dziękuję.